Jeżeli pada hasło inteligentne miasto, najczęściej kojarzymy go z taką ideą smart city, czyli miast inteligentnych, a to znowu pociąga za sobą skojarzenia z technologią. Natomiast ja przewrotnie powiem, że to w przyszłości wcale nie o tą technologię będzie chodziło, to znaczy ona będzie bardzo ważna, natomiast ona będzie jedynie narzędziem, środkiem, a nie celem e, samym w sobie. Ja uważam, że miasto przyszłości to takie, e, w którym decydują obywatele i które jest dla obywateli, jest dla mieszkańców. Stąd ta technologia, stąd te wszystkie narzędzia związane z nowoczesnymi mediami będą służyć ku temu, ażeby mieszkańcy lepiej ze sobą się komunikowali, ażeby wspólnie ze sobą się integrowali, ażeby wspólnie tworzyli projekty ważne dla rozwoju miasta, czyli partycypacja społeczna, współuczestniczące sprawowanie władzy, a technologia jako narzędzie pomocowe, a nie cel sam w sobie. Druga rzecz to miasto przyszłości to takie, które ma silną, wyrazistą tożsamość, e, taką konkurencyjną tożsamość. Innymi słowy, posiada silną i wyrazistą markę. E, jest marką, e, która jest rozpoznawalna, która generuje e, odpowiednie wartości, czyli nie jest tylko narzędziem e, służącym do promocji, ale także jest narzędziem do budowania wartości, do budowania e, takiej specjalnej atmosfery, e, takiego specjalnego anturażu, który powoduje, że w tym mieście chce się być, chce się przebywać, chce się rozwijać, nie tylko w ten sposób zawodowy, ale także w swoim wolnym czasie. I moim zdaniem to są dwa kluczowe elementy związane z hasłem Miasto Przyszłości.